Dzień dobry. Ostatnio wybrałem się na pstrągi wraz z Fifenem i powiem wam, że udało się połowić. Złowiłem swoje P B, Dawidowi uderzył ogromny pstrąg. No niestety się nie wciął, lecz jest to dowód na to, że na tej małej leśnej rzeczce są jeszcze duże ryby. Prawdopodobnie się tam jeszcze pojawię, bądź pojawimy. Pod filmem macie odnośnik do kanału Dawida, jak i jego Instagrama. Dajcie znać, jak wam się podoba. Ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. No i zaczynamy. Co, w tym miejscu na pewno?
No tak, budujemy się. Chłodno.
Bardzo? Bardzo. Zimniejsza niż Pilica?
Nie.
Wydzielę. O kurde, bądź.
Chłodno, co? Ale przyzwyczaimy się spokojnie.
Pierwszy pstrążek dzisiaj.
I to jest larwa od Great Fisha. Proszę bardzo, i leci sobie pstrąg do wody.
Śliczny. Też chcę. <laughs>
Szymon właśnie oddał świetny rzut i patrzy się na mnie z pogardą.
Tak. Mamy pierwszego pana okonia. Płyń! Zdążyłem tylko opuścić.
Jest.
Jest? Okoń. Tak samo. Kolejny. Zobacz, jaki fajny. Jak zażar.
Mniejszy od twojego.
Tak zwany dublecik.
Ale bardzo czy się da wejść?
Nie, no raczej się będzie dało. Widzę, będzie po kolana, po pas. Może do uda.
No bo tak to brzegiem to ciężko jest.
Tylko pytanie, czy idziemy właśnie teraz w... w...
Jest?
Nie wiem, możemy iść w górę. To wygląda, jakby było głęboko, tak.
Kolejny okoń.
No widzę, widzę.
Ha.
Przyjechaliśmy chyba na okonia dzisiaj.
Dzisiaj jednak okonie. Leć. Wariacie. Fajne miejsce. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie kolego. Ma pan kartę może?
Co mam?
Opłaconą ma pan kartę tutaj?
Co mam? Opłaconą, oczywiście, że tak. Specjalnie na dzisiaj, na przyjazd, żeby było, to opłaciłem. A, tylko wpadło, jest pstrąg. Okoń, kolejny.
Mistrz okoni.
Kolejny ziutek mały.
Kurde, ale jest stromo. No nie jest płytko, ale fajna jest woda w sumie, taka na pstrąga.
No, ale zobacz, jak jest wąsko. I weź tutaj w dwie osoby.
No tu się nie da.
No, także tak jak widzicie, rozdzielamy się. Dlaczego? Dlatego, że niestety to są malutkie rzeczki, w których trzeba chodzić pojedynczo. I są kłopoty, jest to bardzo niewygodne w momencie, kiedy idziemy we dwóch. Na tyle niewygodne, że nie da się rzucać. Więc ja zaraz schodzę tutaj w dół do rzeki. Dawid pojechał trochę dalej i spotykamy się na miejscu zbiórki. I od razu tutaj dalej. Kawlątek. Hmm. Albo mi się jebie w oczach, bo widzę tutaj rybę. Nie pozostaje nam nic innego, jak sprawdzić to, czy tutaj w tym miejscu jest ryba, czy też jej nie ma. Nawet na takiej wodzie potrafi stać. Zepnę szybko wędeczkę. Był. Jest. Jest. Mam, mam nadzieję, że się nagrywa. Duży, piękny pstrąg. Największy w moim życiu. Pierwszy rzut. Nie zerwij się, proszę, nie zerwij się. Do, mam dosyć mocną wędkę, ale chłop jest duży. Nie. Jest. Mam go. Hu, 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 proszę państwa. Jest big fish. No i co? Irek potrafi? Oczywiście, że potrafi. Pan Fifen dotrzymał słowa. Powiedział, że przyjdę tutaj i złowię pstrąga. I proszę. Piękny okaz, naprawdę przepiękny.
Zaraz go mierzymy. Szybka focia i wypuszczamy. Podaj, daj się kolego zmierzyć, dobra? Pozwolisz, że cię tutaj bliżej wody wyłożę na chwilę. W wodzie. Opa. Hops, przez siateczkę go sobie zmierzymy. Od pyszczka do ogona zero przecinek czterdzieści trzy centymetry. Piękna rybka, bardzo duża, bardzo silna. To po prostu jest genialna. Szybka focia. Wędki sobie tylko Szymon nie rozwal. Już żywy, żwawy, chętny odpłynąć. Pokaż no się mi jeszcze raz. Ale ty jesteś przepiękny. Mokrą ręką oczywiście rybę zawsze. No takiego dużego pstrąga to jeszcze nigdy nie złowiłem. To jest mój pierwszy w życiu, a do tego rekordowy. Dobra, nie będę cię, nie będę cię już męczył, kolego. Chodź no tutaj ze mną. Płyń i rośnij, duży i okrąglutki. Ale wyszedł. Był. Jest, kurde, spadł. Idę i idę już trochę brzegiem, trochę kurde rzeką. Momentami rzeką się po prostu nie da iść. Woda jest tak jak od na przykład tam dziesięć centymetrów. Ja tam staję i się zapadam o kolejny metr. Dosłownie aż po samą dupę. Dole szczur. Jaki wielki. Mm, masakra. Jest. Ładny. Tylko się nie wypnij, proszę. Opa. Płyń. Już możesz. Śmiało. No, płyń.
Jest. Mówiłem, że mam czutkę. Przepiękny. Zmykaj. Proszę tylko spojrzeć. Kolejny maluch. O. Płyń. Ale nie tu. Dobra. Poszedł, odpłynął. O, widzicie widzowie? Mam czutkę. Jak mam czutkę, to jest ryba. Jak nie mam czutki, to nie ma ryby. Proste? Tak zwana czutka. Jak nie w tędy, to tamtędy. O Jezu. Sporo bym was zostawił. No i proszę bardzo. Jak mówię, że mam czutkę co do miejsca, to znaczy, że mam czutkę co do miejsca. Tak jeszcze wam dodam, że chyba mam czutkę w tym miejscu. Tak coś mi się, kurczę, wydaje, że tam może stać ryba. Zaraz to sprawdzimy. O kurczę, harpie atakują. I hop. Idealny rzucik. Nie. Jeszcze raz. Hop. Jednak nie. Jednak tutaj czutki nie miałem. Czyżby jednak. Jest. Opa. I kolejny. O, właśnie taki. Idziemy dalej. Miałem czutkę, ale niestety fałszywa. Pitole, krzaki jak sto pięćdziesiąt. Ale też ktoś ten wyszedł, bo widzę wydeptane. O jest. Jakie habazie. Także no, z mojej strony to by było na tyle w tym odcinku. Ja sobie tymczasem człapię już do samochodu, zostało mi jeszcze coś około kilometra. I pamiętajcie, dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobała perspektywa z głowy. W, wyko- w moim wykonaniu. U Fifka macie perspektywę z klatki piersiowej. Także no, podsumowując dzisiejszy wypad, ja jestem content. Udało mi się złowić życiowego pstrąga i to dosłownie tylko o dwa centymetry mniejszego niż życiowy pstrąg Fifena. Także ja już nie przedłużam. Trzymajcie się. Heja.